23 czerwca 1983 roku zatonął K-429, radziecki okręt podwodny z napędem atomowym. Na początku 1983 roku okręt wrócił z długiego patrolu. Załoga poszła na urlop, zaś jednostka stanęła w stoczni w celu dokonania remontu. W czerwcu przyszedł jednak rozkaz wyjścia na ćwiczenia, choć nie były one zaplanowane. Większości załogi nie udało się wezwać na okręt i uzupełniono ją przypadkowymi marynarzami z innych okrętów podwodnych. 1/3 z nich nigdy nie była wcześniej na K-429 i nigdy nie przeszła na nim szkolenia. 23 czerwca okręt otrzymał rozkaz natychmiastowego udania się na poligon torpedowy, mimo że procedury nakazywały wykonanie próbnego zanurzenia. Późnym wieczorem okręt dotarł do swego obszaru testowego i zanurzył się na głębokość peryskopową. System wentylacyjny, który nie został zamknięty w stoczni, a jego czujniki wyłączone, spowodował zatopienie okrętu i śmierć 14 marynarzy. Okręt spoczął na głębokości 39 metrów. Ponieważ boje i kapsuły ratunkowe zostały na stałe przyspawane do kadłuba, po kilkudziesięciu godzinach załoga przez wyrzutnie torpedowe zaczęła opuszczać okręt. Podczas ewakuacji zginęło kolejnych dwóch marynarzy. Dowódca okrętu został skazany na 10 lat więzienia, podczas gdy admirał, który wydał mu rozkaz natychmiastowego wyjścia w morze, został awansowany na głównodowodzącego flotą północną. Link do podcastu mówiącego o zatonięciu K-429 wskaże Wam strzałka na dole filmu.